Usiądź w wygodnej pozycji ze stopami na ziemi lub w siadzie po turecku. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Ah. Jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i ah. I ostatni, najgłębszy wdech. I razem z ramionami w dół. Ah. I powoli możesz wrócić do swojego naturalnego rytmu oddechu, zwracając uwagę na to, czy Twój wydech jest dłuższy od wdechu, pozwalając, aby Twój oddech naturalnie przebiegał swoim rytmem, a Ty jesteś czystym obserwatorem lub obserwatorką tego pięknego zjawiska, jak życie przepływa przez Ciebie. Wdech i wydech. Życie wpływa i życie wypływa. Cykliczność Twojego życia, cykliczność Matki Natury i cykliczność Twojej duszy. Koncentrujesz się tylko na powietrzu, które wchodzi przez Twoje nozdrza, a następnie powoli je opuszcza. Co się dzieje, kiedy tak obserwujesz? Kiedy nic nie musisz robić, nigdzie nie musisz być, niczym nie musisz kontrolować. Możesz po prostu obserwować. Wejść w rolę obserwatora, odlepić się od natłoku myśli, nabrać dystansu i zobaczyć z innej perspektywy to, co się w tobie dzieje.
Powoli możesz poszerzyć swoją percepcję i zwrócić uwagę na to, jakie informacje płyną z Twojego ciała. Może Twoja dłoń pulsuje, może czujesz gdzieś uczucie ciepła, a może spięcia. Powoli witasz te wszystkie informacje, które płyną z ciała. Mówisz do nich: cześć, fajnie, że jesteście. Fajnie, że mogę Was poczuć. Nie musisz nic zmieniać, tylko obserwujesz je. Aha, czyli moja głowa mówi mi to, a mój palec wskazujący prawej ręki czuje się tak. Okej. Przyjmuję, akceptuję, otulam. Może zacznie napływać do ciebie coraz więcej informacji z ciała i możesz powoli je obejmować, robić dla nich przestrzeń w swoim wnętrzu, w swojej percepcji, w swojej świadomości. Z kolejnym wdechem i wydechem zapraszam Cię do tego, żebyś zbadał lub zbadała swoją wysokość od wewnątrz. Gdzie jest czubek Twojej głowy? A gdzie są Twoje stopy? Lub może Twoje biodra? I jak Ci się wydaje? Jaka jest Twoja wysokość? Ta odległość pomiędzy dołem Twojego ciała, jego najniższym punktem, a najwyższym. Czy wydaje się, że są to kilometry, a może milimetry?
Możesz kursować sobie pomiędzy najniższym punktem a najwyższym, z ciekawością dziecka, badając tą długość. A teraz przejdziemy do badania szerokości. Możesz przenieść swoją uwagę do swojego lewego ramienia, lewego barku, gdzie go aktualnie czujesz, a następnie powoli przenieś świadomość do prawego barku, gdzie go czujesz. Jaka to jest odległość? Jak odbierasz swoją szerokość? Jaka ona jest w porównaniu do wysokości? A jaka jest szerokość Twojej klatki piersiowej? Czy jest inna? Możesz przejść jeszcze niżej, świadomością do swoich bioder, gdzie odczuwasz je w przestrzeni. Jak szerokość Twoich bioder ma się do szerokości Twojej klatki piersiowej. Możesz jeszcze zobaczyć kolana, gdzie one są w przestrzeni, jaką szerokość wyznaczają oraz jeszcze szerokość Twojej głowy. Teraz przejdziemy do badania głębokości trzeciego wymiaru. Zwróć uwagę na czubek swojego nosa. Gdzie on jest w przestrzeni. Teraz powoli skieruj się do tyłu swojej głowy. Możesz przejść do swoich piersi i do tyłu swoich pleców.
Do swojego brzucha i do tyłu, tam gdzie jest kość ogonowa. Jaką głębokość mają Twoje uda? Pobaw się z tym, poeksperymentuj. Jak to odczuwasz? I zebrałeś lub zebrałaś swoje trzy wymiary: wysokość, szerokość i głębokość. Wewnętrznym odczuciem zrozumiałeś lub zrozumiałaś, ile zajmujesz przestrzeni, jak ty ją odczuwasz od wewnątrz. Czy teraz po zbadaniu tych trzech wymiarów odczuwasz, jaką przestrzeń zajmujesz? Czy łatwiej ci jest badać twoje granice ciała? Czy łatwiej ci jest się odnaleźć tu, gdzie jesteś i w swoim ciele? Poczuj, jak teraz odczuwasz ciało. Jak odczuwasz informacje z niego płynące. Czy coś się zmieniło? A teraz zapraszam Cię, żebyś zaprosił lub zaprosiła swojego anioła stróża lub przewodnika duchowego przed swoje oblicze. Możesz zobaczyć go lub ją jako kulę energii lub jako konkretną postać. Ta istota chce dla Ciebie wszystko to, co najlepsze. Jest częścią Ciebie, a Ty jesteś jej częścią.
Poczuj jej wsparcie, poczuj miłość, która między wami płynie. Może ta istota światła chce ci coś przekazać, a może coś zrobić. Otwórz się na to. I możesz teraz poprosić swojego przewodnika duchowego lub anioła stróża, aby podzielili się z tobą, jaki jest twój dar, jaki jest twój dar duszy, twój talent, którym dzielisz się z innymi, który rozświetla twoją duszę, który dodaje ci energii, poczucia spełnienia, radości. I widzisz, jak twój przewodnik duchowy lub anioł stróż wyciągają prezent, pięknie opakowany, z dużą kokardą, i wręczają ci ten prezent. Możesz im podziękować w jakikolwiek sposób chcesz i powoli przejdziesz do otwierania tego prezentu. Pociągasz za jedną wstęgę, za drugą, unosisz wieczko i zobacz, co widzisz w środku. A może nie widzisz, lecz czujesz. A może coś usłyszysz, co wydobywa się z tego prezentu. Może są to słowa, a może wspomnienie. Cokolwiek to jest, popłyń za tym. Puść tą informację do swojego pola, do swojej przestrzeni. Poczuj ten dar, ten talent. Zobacz, jak już z niego korzystasz w pewnych aspektach swojego życia, jak już teraz dzielisz się z innymi na tyle, ile potrafisz. Zobacz, jak ten dar wypełnia cię od środka.
I poczuj, jak ten dar jest esencją Ciebie. Jest idealnie w Twoim centrum i rozświetla całą Twoją istotę od środka. Przenika nawet poza fizyczne granice i przenika dalej, docierając do osób, z którymi masz kontakt, do miejsc, w których przebywasz. Rozsiewasz ten dar dookoła siebie, promieniujesz nim. Ten dar, Twoja boska esencja, która rozświetla Twoje życie, która przypomina Ci o miłości, która jest w Tobie. Zawsze ten dar miałeś lub miałaś, a teraz jeszcze bardziej poczułaś go. Wypełniając się tym darem, czując jego moc, możesz zadać sobie pytanie: jak jeszcze mogę ucieleśnić mój dar? Co mogę zrobić, w jaki sposób z niego skorzystać i przekazać go dalej? Cokolwiek Ci się pojawi, podziękuj sobie. Możesz położyć swoją prawą dłoń na lewym ramieniu, a lewą dłoń pod prawą pachą i przytulić się, delikatnie się pogłaskać, pouciskać swoje przedramiona. I możesz pozostać jeszcze z zamkniętymi oczami tyle czasu, ile potrzebujesz, aby zintegrować to, co zobaczyłeś lub zobaczyłaś i co poczułeś lub poczułaś. Wszystkiego pięknego na Twojej drodze, istoto światła.